Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie bardzo krótko, a mianowicie pokażę Wam mój komputer H T P C. Służy on głównie do oglądania filmów z neta, bo mamy konto na LoveFilm, także czasami z rodzinką sobie siadamy wieczorem i oglądamy, e, film, ale również podpięty teraz pod niego jest Lightpack, e, także komputer tak naprawdę używany jest praktycznie, e, na co dzień. Obudowa, w jakiej jest zamontowane, wszystkie są podzespoły, jest to Antec I S K sześćset, całkiem fajna jest zgrabna obudowa, e, pokrywa ze szczotkowanego aluminium, bardzo fajnie to wygląda. Nie ma zbędnych bajerów, mnie się podoba, szkoda troszkę, że nie jest ofiltrowana i, e, wentylacja mogła być troszkę lepsza, natomiast zobaczycie później, że tak naprawdę nie jest to konieczne i do tego, do tej konfiguracji spokojnie ona się, e, nadaje. Ok, zajrzymy teraz sobie do środka. Zdjąłem kamerę ze statywu, będzie mi łatwiej to Wam wszystko pokazać. Przede wszystkim płyta główna na socket jedenaście pięćdziesiąt pięć Intela B siedemdziesiąt pięć M I T X. Procesor, jaki tutaj siedzi, to jest i trzy dwa tysiące sto dwadzieścia i chłodzenie Be Quiet Pure Rock. Niedawno widzieliście recenzję tego chłodzenia na moim kanale. Zasilacz również Be Quieta S F X trzysta watowy. Malutka jednostka, bardzo fajna, sprawdza się idealnie w tym komputerze. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Kable w miarę poukładane, tak żeby nie było zakłócenia żadnego przepływu powietrza. Wprawdzie ta obudowa nie ma żadnych tutaj wentylatorów na przodzie, tylko jeden na tyle, sto dwadzieścia milimetrów wyciągający. Ale to sobie spokojnie daje radę, bez problemu, tu się nic nie przegrzewa. Pamiątki osiem gigabajtów Kingstona, tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherca i na sam koniec dysk S S D, stary, wysłużony, ale jeszcze cały czas działa, Crucial C trzysta sześćdziesiąt cztery gigabajty. System postawiony jest to Windows osiem jeden, e, także komputerek sobie naprawdę bardzo ładnie i przyjemnie śmiga. Jak widać, nie ma żadnej karty graficznej, tylko dlatego, że nie zmieściła mi się do slotu, ponieważ cooler, zwróćcie uwagę, zasłania ten slot. Nie jest to jednak niezbędne do tego, co my używamy tego komputera. Mm, powiem szczerze, że ta Integra w procesorze w zupełności wystarcza. Nie ma potrzeby ładować jakiejś innejkolwiek karty. A cooler wiadomo, no tutaj będzie raz, że procesor ban-, bardzo chłodny i bardzo cichutki. E, znaczy cooler jest cichy, nie, <laughs> nie procesor, ale procesor będzie chłodny i będzie cicho, także o to mi dokładnie chodziło. Mm, a wydajnościowo, jak mówię, to mnie w zupełności wystarcza. Także tak prezentuje się maszynka. Może tutaj jeszcze zrobię takie zbliżenie. No mówię, z kablami w miarę sensownie to wszystko jest tutaj poukładane. Nie ma z tym większego problemu. Tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam dziękuję. Pozdrawiam. Do następnego. Hej.